Ta tajemniczość co do nowego miejsca zamieszkania jest tak na siłę, że nie chce się tego oglądać. I samu chodź tylko.
Tam są drzwi marki Gerda.
I samu chłopie nie przesadzaj, nie tak hardkorowo, bo znowu się sprują w komentarzach. Co ty robisz? Dla mnie to jest robienie napięcia na siłę. Przecież potrzebne są pieniądze. Uwaga, teraz będzie trailer tego, co wydarzyło się przez następne kilka miesięcy. To dla tych, którzy trzęsą się z niewiedzy, więc muszą mieć to podane na tacy już, już Przemek, daj, daj. No to ci daję. Informacja dla tych, którzy są normalni. Proszę, przewincie do tej minuty, która jest na ekranie.
Tak wygląda okolica. Śmierdzi tu fest. Dobę z groszem już podpisaliśmy umowy, wszystko.
No to mieszkanie już mamy, studio również, mi trafiło się na szpital, a teraz wracamy do prawidłowej chronologii. Koniec spoilera. dwudziestego ósmego czerwca, trzydzieści minut przed odlotem. Tu rozegrała się bardzo ciekawa akcja. Ta dziewczyna po prawej stronie siedziała na krześle, pomimo tego, że wiele starszych osób było dwa metry przed nią. Pomimo tego, że spoglądali na siebie, ona nie ustępywała im miejsca aż do momentu, kiedy przyszedł pracownik lotniska i zwrócił jej uwagę. Ta oburzona musiała usiąść obok nas na ziemi. Kurczę, młodzież, gdzie wasze zachowanie? Co się stało z wami? Halo! Po niecałych dwóch godzinach oczekiwania w końcu dostajemy się do rękawa, który prowadzi do samolotu. No właśnie, zauważ jaka kolejka. Właśnie takie kolejki się robią, kiedy ludzie są nieogarnięci, myślą sobie, że są sami w samolocie, blokując przejście innym. Z jednej strony trzeba im się dać rozpłaszczyć, ale z drugiej strony dużo osób od razu siada na swoje miejsce. No cóż, życie! Edyta już na swoim miejscu, a ja na środku. Co ty tam robisz, gościu? Czyżbyś coś przed chwilą powiedział?
Yy, tylko U S B. U S B normalny. Niestety. Ale na dole też coś jest. Nie widzę co.
Oj, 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 ale tym samolotem trzęsie. Edyta, pokaż nam skąd i dokąd lecimy, bo nie wiem, czy się uda. Dobra, mamy Mad, czyli Madryt, Sai, czyli Kairu. Dla tych, co się martwią, że się będą nudzili, no to oczywiście możesz korzystać ze swojego sprzętu typu tablet i laptop, bo są ładowarki, albo możesz wykorzystać multimedialny ekran, który jest przed tobą. Odnajdą się tam miłośnicy filmów, gier, audiobooków, podcastów i tak dalej. W tym i ja, no ja, ja chętnie korzystałem, a Edyta tym bardziej. Ona bardziej filmowo, ja bardziej audiobookowo, podcastowo. Swoją drogą był bardzo ciekawy podcast o piasku. Jedziemy już na pas startowy. Przed nami kolega startuje, nie wiem do jakiego kraju. Rozpędzamy się i sryw w powietrze.
Żegnaj Hiszpanio! Będziemy tęsknić. Albo i nie. Garstka ciekawostek dla zainteresowanych. Jesteśmy na wysokości jedenastu tysięcy dwustu siedemdziesięciu sześciu metrów. Szybkość tego samolotu, taka naziemna, to osiemset osiemdziesiąt jeden kilometrów. Temperatura na zewnątrz minus czterdzieści jeden stopni. Pozostało nam ponad tysiąc pięćset kilometrów do destynacji. A oto wegetariańskie danie. Trochę owoców, warzyw i coś na ciepło. Lepiej nie pytajcie o smak, na piwku nie zostawiliśmy. Po niecałych dwóch godzinach lotu nasz samolot znajduje się tuż nad Etną, czyli największym i najwyższym czynnym wulkanem w Europie. Lot mijał bardzo szybko, tak samo jak zmieniły się warunki na zewnątrz. Temperatura na zewnątrz to dwadzieścia sześć stopni, jesteśmy na wysokości tysiąca trzystu dziewięćdziesięciu pięciu metrów i lecimy z szybkością pięciuset dwudziestu sześciu kilometrów.
Właśnie wyszliśmy z samolotu, nie miałam mojej kamerki przypiętej, dlatego dopiero teraz się włączam. Wow. Jaka mozaika, patrzcie Państwo.
Na tym lotnisku była jakaś masakra, totalnie byliśmy pogubieni. Trochę jak nasze pliki, więc teraz możecie być trochę zdziwieni. Myślę, że ludzie nas zdradzili, gdzie, gdzie lecimy.
No, <laughs> ale czekaj, dla <coughs> Europejczyków dużo krajów może, w wielu krajach może tak wyglądać wszystko.
<laughs> Tego się nie da ukryć, Edyta. Tu już przegraliśmy. Jesteśmy w kolejce teraz do, do samolotu. Jest dwunasta pięć, sześć, a wylot mamy dwadzieścia po. <laughs> No i wylecieliśmy opóźnieni. Podczas tych pięknych ujęć wrzucę wam jeszcze historię, co się wydarzyło na tym lotnisku, a czego kamera nie nagrała. Edyta przylatuje zdychana i mówi: kulkę mi chcieli ukraść, kulkę mi chcieli ukraść.
Nie, powiedziałam tak, Przemek, czekaj. Powiedziałam tak. Jakiś chłop chciał mi zabrać kulkę. Idę do stolików, a chłop mi mówi give me, give me. I bierze mi tę smycz, nie? Ale ja mówię, why? No. A on give me, a ja why? I on machnął ręką i poszedł, nie?
I ja pierdzielę, to nie wiem, czy miałeś tak jak ja. Na początku jak wsiadłem do tego samolotu, mówię, kurczę, jaki stary. Jak zaczął startować, tak się trząsł, ale lot był perfekcyjny. Zero trzęsienia, fu, fajnie, smukło, smukło, bez żadnych, nie miałem ani zatkania uszu, niczego, nie?
A ja tam lubię, jak się trochę potrzęsie. Przynajmniej czujesz, że żyjesz.
I tak już po czterech godzinach, trzech i pół godzinach lotu mówię, a, pęcherz, idę. Idę sikać, nie? Poszedłem sobie, fajnie, wbijam sobie, wyciągam, co mam wyciągnąć i zaczynam sikać. I za chwilę łubu dubu, łubu dubu, zaczęło trzepać tym samolotem. No w tym momencie ja z tym, wiesz, sikaczem, po całym tym, po nogach, po koszulce, po wszystkim.
Że nie musisz tak obrazowo tego. Myślę, że to widzowie się domyślili, co się tam stało.
Po wszystkim. I mówię, o chuj tu chodzi, dzięki Boże, gracias, Panie. Nie no, to nie było tak aż tragicznie, nie przejmuj się, Edyta. To tylko tak, wiesz, na podbudzenie trochę wyobraźni.
Tak? A mi powiedziałeś, że wszystko musiałeś ścierać potem.
To jest czas w ogóle z Kairu, jest godzina w Kairze jedenasta za siedem jedenasta. Tam, gdzie wylądowaliśmy, jest piętnasta pięćdziesiąt jeden. Mój Oura kwiczy, leży sleep dwadzieścia jeden. On nie wie, co się dzieje w ogóle. To jest tragedia, nie? No wczoraj pięć godzin trzydzieści. O co tu chodzi? Jasne, gwint. Masakra, nie? Loty wykoń-, wykańczają. osiem tysięcy kilometrów za nami, wysiadamy z tego samolotu totalnie wymęczeni, a przed nami jeszcze kontrola, jeszcze jedna kontrola i potem jeszcze kontrola z psem, której najbardziej się obawialiśmy. A kurczę, nie było łatwo, bo pani tak długo te dokumenty sprawdzała, chyba z dwadzieścia czy dwadzieścia pięć minut nas tam trzymała, wytrzymała nas tam do końca i w końcu puściła. I mogliśmy swobodnie, swobodnie udać się na czekającego na nas dużego pana.
Trwa, yy, nagrywa się. Kulka psa zauważyła. Ej, ej. Dobra, trzeba nacisnąć, żeby on jechał.
Czy wiecie, jak ciężko zapakować cztery duże walizki, dwie małe i zabrać się w trzy osoby do takiego auta? Na szczęście upchaliśmy się.
Angela nas zaprowadziła do mieszkania.
Ale zanim się tam udaliśmy, to jeszcze Marcin przywiózł nas pod seven eleven, czyli takie amerykańską żabkę. Tutaj spędziliśmy kilka ładnych chwil w oczekiwaniu na załatwienie mieszkania, a w międzyczasie przeglądając internet trafił mi się taki ciekawy mem. Sam oceń co ciekawsze, czy ten mem, czy to co Edyta nagrała. Te czwarte piętro, dwudzieste dziewiąte mieszkanie.
Śmierdzi tu fest, ale za tę cenę podobno to jest bardzo dobra jakość. Jeszcze zrobię potem
Okej.
ujęcia na to mieszkanie.
Potem to poszliśmy się znowu integrować pod e, niby żabką, no i tak nam ta noc minęła upojnie, że no, no nie byliśmy tam zbyt krótko, nie byliśmy też zbyt długo, ale jak zdjęcia same pokazują, no nie są najlepszej jakości, więc sami się domyślacie, jak to było pewnie, nie? Aj, te zdjęcie, kasuj to, kasuj to! A tu cała Edyta. cztery procent baterii, druga w nocy i co? Pazy. Okej, wracamy do mieszkania.
This is not working. It's flashing but not working.
Like blocked.
A to ciekawa nam się zdarzyła sytuacja, nie? No dobra, przejdźmy do kolejnego dnia. Edyta, opowiedz coś o mieszkaniu.
Tak, tu jest... Nie, nie jest tu ciepło, bo widać, że to jest takie mieszkanie wynajmowane. Jak już mieszkasz, to tu sobie dasz jakiś dywanik, to jakiś obraz powiesisz. Jest tak... Nie jest tu przytulnie, nie?
No brakuje takiej kobiecej ręki z okiem kobiecym. Ale wiesz, coś co zaciekawiło?
Co?
Ukryta ściana.
Gdzie?
Tutaj.
A, coś tam pod spodem jest. Tu mogli zrobić ten, nie? A jest tam coś. Jest tam coś? Co ty gadasz? LOL. Lustro, jakieś pierdoły. Faktycznie, no schowek, no i super.
Pod schodami, fajnie.
Fajnie, ja lubię, podobają mi się takie mieszkania piętrowe, w sensie piętrowe. Poziomowe, że to jest jakaś antresolna czy coś, ale tu jest jakoś tak... Nie wiem, to mi się tak średnio podoba. Ale nie otwieram, bo tam jest po prostu tak jakbyś w suszarkę wlazł, nie? Albo do szklarni. Nie jest zły widok, ale jakoś tak nie czuję tego miejsca. Nie, nie wiem.
Masz ogródek przed sobą, Edyta.
No tak, ale jakoś tak nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dzięki, Edyta, że nas oprowadziłaś. Na ciebie zawsze można liczyć.
O kurde, wyłączyła się od razu. Nagrywa się to? Nagrywa się. Opuszczamy ten lokum. Bye bye, mieszkanko. Kulka tu jest. No i kurczę, trzeba następne mieszkanko jakieś ogarnąć, żeby było troszeczkę, wiecie, przyjemniej tam. O kurde, próg. Dobra, wychodzę. Tak wygląda okolica. Ja idę tutaj z walizami. Kulka już porobiła, co miała porobić. Chodź, myszko. Idę na spotkanie z Lorną teraz. Jedną z pracownic Marcina. No.
I Lorna zaprowadziła nas do nowego lokum. Czy tym razem będzie room tour?
No więc proszę Państwa, siema, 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 siema. Mój telefon dzwoni. No już, już nie dzwoni. Proszę Państwa, tak wygląda nowe lokum. Jest takie przytulniejsze. O, kuleczka, już Cię tu puszczam.
Super, że mamy do czego porównać.
Proszę. I dużo jest przytulniejsze, bo widzicie, tak jest troszkę też lepiej urządzone. To jakiś dywan, <laughs> ale zalaminowany. <laughs> Okej, okej. Tutaj też ten schowek, ale ten jest znowu zamknięty. Otwarty, z tego co tutaj widzę, jest ten balkon. Taki mamy widok niezły z okna. Z tych wieżowców pełno. O, fajnie, pralka jest. W tamtym mieszkaniu nie było pralki. Tu widać, że była przed chwilą myta podłoga, bo była mokra. Więc no, jest po prostu czyściej. Wejdziemy sobie na górę zobaczyć. Może ja tę kamerę odepnę, żeby to ładnie było wszystko przeze mnie prezentowane. Zaraz, kuleczko! No poczekaj tam chwileczkę. Ja tylko ponagrywam, kulka. No i dużo przytulniej, zobaczcie, no to jest zupełnie inny <laughs> komfort życia, że tak powiem. No, dużo lepiej. No kuleczka, ja jestem przecież u góry, no. I druga szybciutko. W międzyczasie Przemek do mnie dzwoni. A tamta jest zamknięta sypialnia, taka ciemniejsza.
Przemek, Pierono. No. Halo. A, dobra, widzicie, te, tu, tu wygląda ta sypialnia. Co to ja? Cały czas coś do kamery wkładam. Jest wiatraczek, jest klima. Można sobie zasłonić. Tak ta druga, widzicie, sypialnia wygląda. Co, Przemku? Co? No już w mieszkaniu Lorna po ciebie poszła. Czekajcie, widzowie, muszę to wyłączyć.
A skoro jestem na linii, to ja zrobię wam room tour po pierwszym mieszkaniu.
Dzień dobry, Kulka. Przedstaw się, kim jesteś, powiedz kilka słów o sobie, Kulka. Jak się tu znalazłaś?
I co ja tu kurde robię? Jest brudno troszkę. I śmierdząco, ale dam radę. No piję teraz, już mnie nie nagrywaj.
To ja trochę opowiem. Mamy wynajęty pokój na jeden dzień, w sensie to jest apartament.
Ty opowiadaj, bo ty załatwiałeś.
Kosztowało to dwieście czterdzieści juanów, czyli sto czterdzieści złotych mniej więcej. Krystek, wrzuć przelicznik, nie wiem, nie wiem jaki to będzie teraz mniej więcej. Jesteśmy tu na jedną noc. No, jest to fajny apartament na pierwszy rzut oka, tylko tutaj ktoś dosyć długo nie sprzątał. Albo sprzątał tylko tak, tak sobie, no, no bo wystarczy pokazać, nie trzeba nic mówić, nie? No ogólnie ładne mieszkanko, fajne, ciekawe. Na górze jest klimatyzacja, jedna sypialnia, to jest druga sypialnia, tam jest klimatyzacja, tu jest kuchnia. Co jest ciekawe, to to na przykład, że tu mają, popatrzcie, jak jest blat, to z tego blatu się nie wyleje woda. Jest takie zakończenie, nie? Taki rowek. No tak widzisz, no. No. Niezadbane, no po prostu, no po prostu niezadbane. Ale ciekawe mieszkanie. Dzisiaj tu jesteśmy jeden dzień. Potem przenosimy się do niby lepszego miejsca. Dzisiaj też już jedziemy szukać mieszkań, prawdopodobnie z agentem nieruchomości. Wczoraj mieliśmy takie <laughs> zapoznanie z lokalnymi ludźmi. Poznaliśmy Adriana, Piotrka i Bishopa. Bishop pomagał nam z walizkami, Adrian to znajomy od Marcina,
Czyli witam wszystkich w długo wyczekiwanym filmie, gdzie Adrian Milioner odpowie na Wasze pytania na temat chińskich nieruchomości, inwestycji. I Adrian nam tutaj opisze pięknie, w jaki sposób został milionerem w ciągu kilku lat w Chinach dzięki nieruchomościom. Dobrze, ja na początek przełączę może tutaj ekran na główną kamerę.
a Piotrek to też znajomy, miał swoje przygody w Tajlandii, typu zgubił telefon, iPada. O człowieku, fajne historie. Ale to nie, nie, nie tutaj i nie teraz. No i co? No i posiedzieliśmy sobie trochę, trochę długo.
Ja tak dawno się nie schlałem. Znaczy to nie było schlanie się, bo tu piwo ma trzy przecinek sześć procent.
Ja się tym piwem trzy przecinek sześć procent schylałam.
Tak?
Bo byłam zmęczona, wypiłam dwa te piwa. Dwa?
Nie wiem ile to jest, nie liczę.
Albo trzy, Jezu, nie wiem. Ale były duże, były takie zero przecinek sześć, nie? No.
No, ja wypiłem chyba z cztery takie piwa, ale to siedzieliśmy chyba od dziewiątej. Od dziewiątej do drugiej w nocy siedzieliśmy, tak wiesz, na zewnątrz sobie, gadaliśmy, opowiadaliśmy sobie różne rzeczy. No i fajnie ten czas minął. Dziś rano wstałem, jakiegoś kaca wielkiego nie mam, czuję się spoko. No bo to faktycznie, wiesz, to jest tak parno, ciepło na dworze. Teraz jesteśmy bez koszulki, tu jest fajnie chłodno, bo jest klimatyzacja włączona, ale jak wejdziesz na zewnątrz, to jest niby dwadzieścia dziewięć stopni. dwadzieścia dziewięć stopni, ale jest po prostu parno i odczuwalnie jest trzydzieści cztery. Tak wygląda widok zza okna. To jest takie zamknięte jakby osiedle. Tam są wszędzie jakby kraty, nie możesz tu wejść. No tam możesz chyba wejść do strony rowerów, motorowerów. No i tak wygląda na zewnątrz. Tam coś budują, chyba metro, jak dobrze pamiętam. My gdzieś siedzieliśmy za tymi blokami. No i tam są bananowce, ogródki. Tam, tam spaliśmy, tu są dwie klimatyzacje. No i po prostu jest parno, ciepło. Nie jest najgorzej, myślałem, że będzie, będzie jeszcze gorzej, a ty, Edyta?
Ja myślałam, że właśnie tak źle będzie. Jest masakra. Nie mogę się doczekać zimy.
A będzie jeszcze gorzej, bo dopiero lato nadchodzi, w sensie już jest prawie lato. No i ciekawe, ciekawe, ciekawe. Pożyjemy, zobaczymy, relacja będzie zdana, będziesz wiedział, wiedział jak to wygląda. Dobra, czas się zbierać, Edyta, koszulki trzeba kupić, dla psa jedzenie, ogarnąć dla nas coś do zjedzenia i o dwunastej musimy spadać. Let's go!
Zatem plan dnia już znasz, porównanie mieszkań już masz, czas ruszyć na zakupy. Oto kilka fotek i krótka relacja Edyty.
No jest wiadomo dużo podobnych rzeczy. O, dwa pieski też. Ale jest też dużo rzeczy. A, przepraszam, dużo. Ale jest dużo takich znajomych, wiadomo rzeczy, ale mnóstwo jest takiego jedzenia warzyw, yy, przypraw i fasoli różnych, które po prostu są totalnie pierwszy raz na oczy widzę, nie?
Zobacz tu gościa.
Do, do testowania, testowania, próbowania jest milion rzeczy, nie? To najpierw muszę się dowiedzieć, co to jest. Na przykład w przypadku fasoli, jak to ugotować, żeby to zjeść, nie?
Musisz zabrać widzów na zakupy do sklepu, Edyta.
No kurde, ewidentnie, ewidentnie. Przypnę se tu i będę wszystko wam pokazywać.
Trzy godziny później.
Dobra, siema dziubaski. Oglądamy właśnie mieszkania na tym tutaj osiedlu. Tak ono wygląda. Ładnie tu jest dookoła, naprawdę tak czysto. Widzicie, tutaj nawet czyszczą te chodniki robotnicy. Oglądamy z takim agentem nieruchomości i z Marcinem, żeby nam no, pomógł to wszystko ogarnąć, bo mieszkania. Czekajcie, jak ja to teraz przejdę, żeby się...
E, idziemy teraz do innego budynku. Gdzie oni są? Tam. Idziemy teraz do innego budynku zobaczyć inne mieszkania. Tutaj te budynki mają po pięćdziesiąt pięć pięter. Tylu guzików to ja w życiu nie widziałam, nie? W windzie. Szok. Szok, proszę Państwa. Yy, I tutaj, powiem Wam, jest tak fajnie, spokojnie i przytulnie. Fajny ten ogród jest. Byłoby gdzie z kuleczką pochodzić sobie, żeby wiadomo, pozałatwiała swoje sprawy. Psie. <laughs> Fajnie, fajnie. Tu jest, tu mi się podoba. Co prawda jest to pierwsze osiedle, które oglądam, żeby gdzieś tam coś wynająć sobie do mieszkania, ale jest bardzo przyjemne i fajne jest to, że mamy Marcina, bo on już mniej więcej zna osiedla i wie, gdzie, gdzie mogłoby nam się podobać, bo mu opisaliśmy nasze potrzeby i jakie, jakiego mieszkania potrzebujemy, więc, więc good.
Minimum dwie toalety, osiemdziesiąt metrów kwadratowych.
To jest znajomy Marcin z Wielkiej Brytanii.
Marcin mówi, że to Tony i ma niesamowitą historię do opowiedzenia.
No, tyle chciałam się odmeldować, proszę Państwa. A cykady słychać. Nie wiem, czy to będzie w moim mikrofonie słyszalne też, ale przez lato podobno tutaj bardzo głośne są i w nocy najbardziej głośne są. W karty grają. Bez koszulek panowie. No, że tak powiem. <laughs> Kurde, szkoda, że sobie wcześniej nie odpaliłam tej kamerki, bo takie kluseczki na parze żeśmy zamówili. Rozmawia sobie z tym. Tam stoi. A nie, nogi sobie zlewa wodą. Takie kluseczki sobie na parze, jedne z owocami zamówiłam, drugie z warzywami, grzybami w środku, przepyszne. Normalnie jak taka bułka w Polsce na parze. Tylko są takie z nadzieniem one od razu. Bardzo fajna, smaczna opcja. Bardzo tania. Bardzo tania. Dobra, proszę Państwa, idziemy dalej szukać w poszukiwaniu naszego nowego mieszkania. Marcin, pomachaj. <laughs>
Kilka metrów dalej sprawdźmy pierwszą reakcję na rzekę Edyty.
Ale syf. Dobra, drugie mieszkanie, jakie oglądamy.
A to foto z pierwszego mieszkania i to jedyne, które mamy. Na to się nie zdecydowaliśmy z wielu powodów.
Balkon, kuchnia, łazienka, jedna sypialnia, druga sypialnia, jest szaf, trzecia sypialnia i ta już jest główna z łazienką. Fajny tutaj jest, bardzo fajny jest salon. To mi się podoba. Szybkie nagrywanie, dosłownie jestem w szoku.
Belgijska
Myślałam, że to są lody, ale to są piwa.
pszenica
Po prostu takie smakowe, trzy ostatnie są pszeniczne. I tu pani w tych kranikach leje, nie?
A chyba, że chcecie spróbować. Tak, 尝一下.
Yy, no, wow.
No to ona da spróbować.
Da spróbować.
Tak.
Marcin wszystko załatwi.
O, o, Okej,
Tu mamy piwo mieszane.
okej, 这是我的，
啊，对，
Mamy truskawkowe, mango, pszeniczne niemieckie, pszeniczne belgijskie, jakieś inne.
呃，给他多一点。
No, tu było pszeniczne belgijskie. I co, jak to smakuje?
Jak?
嗯，北京市小 麦这个 好喝啊，你不舍得吃芒果是吧？
No faktycznie ma smak mango.
Ma zapach mango? Smak też takie delikatnie słodkie. Jak oranżatka.
Mhm. No to mam trochę powyżej dwa i pół procent, nie?
那你稍等一下。
Mango?
Dobra.
Tak słabo?
No, dwa i pół to ma, nie? To jest takie lekkie.
Farba kupiona. Odmalujemy to mieszkanie, bo brzydkie. Ściany ma. W tym sklepie kupiliśmy. Pakujemy do bagażnika.
啊，你要不要不要啊？下去下去。
Rzeczy do sprzątania też kupiliśmy. I będzie ogarniane.
哎，慢走了啊。
Powinno być okej.
Proszę Państwa, kulka się cieszy. Zostawiliśmy ją na trochę długo, ale dała radę. Zobaczcie, zjadła wszystko sama, więc nie cierpiała jakoś mo- no chodź. Nie cierpiała jakoś mocno, bo jak cierpi mocno, to nawet nie zje. I nawet cię suszy, myszko kochana, no tak. Pićku, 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 pićku. No ślicznie, no taki spragniony piesek. E, to, proszę Państwa, jest. To są papiery.
Dzisiaj, czekaj, czekaj, dzisiaj jest niedziela. Jest godzina
Nie wiem, to będzie koło jeden, przed jedenastą.
dwudziesta druga.
dwudziesta druga czterdzieści może, no.
Co ty? Tak?
No Przemek, obejrz se, chłopie. Jest mój telefon.
Ty faktycznie miałeś rację.
dwudziesta druga czterdzieści pięć.
Jasny gwint, a mi się spać nie chce, bo jest, bo jest piętnasta, szesnasta.
Wczoraj byliśmy, przylecieliśmy wieczorem. Dzisiaj wieczorem, właściwie już w nocy.
O dziewiętnastej dokładnie.
Co o dziewiętnastej, Przemku?
Podpisywaliśmy te dokumenty.
Dokładnie dobę po przylocie. No to dobra, przeszło dobę po przylocie. Dobę po przylocie znaleźliśmy mieszkanie, a dobę z groszem już podpisaliśmy umowy, wszystko. Bardzo y, dziękujemy żonie Marcina, która po prostu przyszła wynegocjować nam jeszcze lepsze warunki.
I piętnaście dni dar-, darmowych.
Y, y, no, za piętnaście pierwsze dni nie musimy płacić <laughs> wynajmu.
Nie wiem, czy to mogę pokazać.
Y, no, lepiej nie, bo tam wiesz, różnie to bywa. Wszystko chińskie znaczki, nie? Nic nie widać.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Nic, nic nie widać. Znaczy widać, ale nic nie rozumiem. Gdzie to pani wlazła? Gdzie to pani wlazła? Ona to czytała, żona Marcina wszystko sprawdzała, jakieś poprawki nanosili.
Dobry to się działo.
Wynajęliśmy świetne mieszkanie, zresztą nagrałam je sobie, nie?
Jakoś wysoko trzymasz kamerę. Kaucja siedem tysięcy R M B.
Trzymasz.
Czynsz trzy i pół tysiąca R M B. Odstępne dla agenta nieruchomości tysiąc siedemset pięćdziesiąt R M B. Łącznie dwanaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt R M B, co przekłada się na taką kwotę. Krystek, dzięki za podsumowanie.
I, i dziękujemy Adiemu, że za nas zapłacił, bo kurde, nam nie działał Alipay. I lipa była fest, nie? Lipa była fest.
Bo nie można...
I gdyby nie on.
My możemy normalnie płacić Alipayem w sklepach, ale nie możemy przetransferować pieniędzy do innego użytkownika, bo nie mamy jeszcze numeru konta chińskiego i, i to i tak nie działa.
Więc bardzo dziękujemy znajomemu Marcina Adiemu, że nam pomógł i no my oczywiście zaraz przelaliśmy z re-, na Revolucie, nie? Tę kwotę, którą on za nas wyłożył.
Dobrze, że był blisko i czuwał gdzieś tam z boku.
Kurde, no. I że miał tyle hajsu, nie?
Dzięki.
Na koncie. <laughs> Wiadomo, nie? Różnie bywa. Różnie bywa. Więc mamy mieszkanie. Jak Wam już pokazałam, jest kupiona farba, jest kupione wszystko, żeby posprzątać to mieszkanie. Nie wiem, czy wszystko, ale daleko do sklepów nie ma. No jakieś dziesięć minut pójdziemy, nie? Jakieś dziesięć minut pieszo będzie.
Nie wiem, krócej chyba.
Zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, jak włączasz to wjazd na czterdzieste czwarte piętro windą. <laughs>
No jeszcze windy, same zakupy. No. Więc pierwsze co zrobimy...
To jest ciekawe, popatrz jak zaparowało.
Tak? Nie widzę.
I to jest para.
To jest para?
Z drugiej strony, no tak.
Z drugiej strony? No możliwe. W każdym razie, y, je, jutro będziemy malować. Nie?
Myślę, że tak.
Najpierw pomalujemy.
Znaczy najpierw tu mamy tak, jutro policja.
Aha, na policję musimy jechać.
Szukać lokal do wynajęcia pod studio.
No.
No i potem możemy malować sobie, nie? Jeszcze Jennifer trzeba załatwić.
Już jutro, jutro już jedziemy szukać y, lokalu?
No tak, Edyta.
Ale panią suszyło.
No tak, no tak.
Ale panią suszyło, ale pani wszystko zjadła. No więc, y, no okej, no to dom, mieszkanie ogarniemy sobie później. Musimy tam dużo kupić, bo materac trzeba kupić. Na szczęście lodówkę i pralkę kupił właściciel chyba. Właściciel, no. Więc to jest już jakby nie na naszej głowie. Tylko sobie kupimy jakąś sofę, słuchajcie, stolik, biurko, żeby sobie też móc pracować w domu. Co jeszcze? Szafę na ciuchy, chociaż ciuchów mam akurat mało bardzo, ale no pewnie sobie z-, przez ten czas coś tam będę sukcesywnie dokupywać, kompletować szafę, więc szafy trzeba kupić. Fajnie, że tam są trzy sypialnie, bo będziemy mogli przyjmować gości, a, a druga sprawa jest taka, że z jednej sypialni można zawsze zrobić takie, wiecie, że tam szafy wrzucić, żeby to się tam gdzieś nie walało wszystko, nie? Fajnie, że są dwie łazienki, to był Przemek, ja tu nagrywam.
No nie to.
Fajnie, że tutaj się udało znaleźć duże mieszkanie z dwoma łazienkami. sto metrów ono ma?
No jest duże, ja bym nie mogło to trzeba zobaczyć.
Czy dziewięćdziesiąt?
O kulka.
No to w tych chińskich krzoczkach tam nic nie znajdziesz pierońskich. W każdym razie dwie łazienki, trzy sypialnie, malutkie, nie?
Teraz się mogę powiedzieć.
Ale są. Dwie łazienki, trzy sypialnie, balkon otwarty, bo, bo te pierwsze mieszkanie, które widzieliśmy, to balkon był zamknięty, słuchajcie, i taki zrobiony z niego został jakby mini pokoik, nie? A tu fajnie możesz i serio iść wyjść na balkon, jest taki, takimi żyłkami zabezpieczony, żeby pewnie nikt nie wypadł. Więc możesz sobie i tam jakieś sobie połóż, pewnie jakieś kupimy krzesełka dwa, nie? Albo zrobimy coś podobnego jak, yy, sorry, Hania sobie zrobiła takie mięciutkie yy, siedziska jakieś może sobie zrobimy. O właśnie, no. No zobaczymy, zobaczymy. Coś tam pokombinujemy. Przede wszystkim moim priorytetem są y, pomalować ściany, bo były brzydkie, podrapane, żebyśmy się tam dobrze czuli, żeby tak odświeżyć to mieszkanie. No i wymyć wszystko. Ja po prostu, tam się szafki lepiły aż nie. Wszystko będzie szorowane, okna myte, biedne moje pas, nie wiem, czy sobie po prostu ich nie utnę, bo w sensie, w sensie tak mocno nie skrócę, albo pilnikiem, to wtedy będą takie grube te wolne. W każdym razie, ile?
sto dziesięć metrów przecinek trzy trzy osiem sześć pięć.
sto dziesięć metrów mieszkanie?
Dla maksymalnie czterech osób możemy mieszkać tam.
Wow!
Miesięczny czynsz wynosi trzy i pół tysiąca R M B.
Największe jakie w życiu. trzy i pół tysiąca R M B, czyli czterysta pięćdziesiąt euro, czyli prawie dwa razy mniej niż dotąd płaciliśmy na Teneryfie, a mamy dwa razy większe mieszkanie. Prawie dwa razy większe mieszkanie.